Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. Ze mną dzisiaj jest Bella!
Siemanko!
Wczoraj nie było, ale dzisiaj już jest, słuchajcie. Jesteśmy dzisiaj w gierce, która nazywa się Speed Champions i jest to Speed Simulator, słuchajcie, dawno, bardzo dawno nie było Speed Simulatora na moim kanale, także mam nadzieję, że wam się spodoba i że obejrzycie filmik do końca, bo dzisiaj mamy po prawie trzy tysiące Robuxów do wydania, także postaram się to dzisiaj tutaj wydać i słuchajcie, być pierwszym w ogóle na świecie, najszybszym na świecie człowiekiem, także zobaczymy, czy mi się uda, także oglądajcie filmik do końca, zostawcie łapeczkę do góry, jeżeli wam się spodoba, subskrybujcie mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy, a my zaczynamy, słuchajcie, i lecimy z tym epickim symulatorem. Jak tu wysoko, Bella, można skakać, podwójne skoki są.
Ale chyba się nic nie dostaje, co?
Wow. Nie, tylko, coś, czekaj.
Czy się dostaje? Czy tak samo się dostaje?
Nie, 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 nic się nie dostaje, po prostu można skakać.
Aha.
Teraz możemy tylko trzydzieści stepów zrobić tak naprawdę i musimy to sprzedać. No i mamy kasę na kolejne jakieś rzeczy, które gdzieś kupujemy. Tutaj kupujemy, słuchajcie, buty ogólnie, w których szybciej biegamy. Także nie jest to taki zwykły symulator, w którym, wiecie, zbieramy tylko prędkość i koniec. Tylko tutaj zbieramy po mapie prędkość, zbieramy dżemy, widzę, znaczy to są diamenty chyba jakieś.
Mhm.
Yy, I zbieramy też coinsy, no i je sprzedajemy. I super, dobra.
Aha.
I teraz idziemy do shopu, bo w shopie na pewno coś jest epickiego. Tutaj są różne światy, których jest raz, dwa, trzy, cztery na razie. Reszta jest coming soon, ale będzie na pewno więcej, więc postaramy się je dzisiaj też zwiedzić. Co ty tam, Bella? Gdzie ty biegniesz? Wow, co ty zrobiłaś za epicki skok?
Eee! <laughs>
Dobra, zobaczcie, mamy shoes, czyli to, co nam daje więcej za jeden bieg. No i mamy też energy drinks i to daje nam więcej, aha, czyli możemy więcej stepów wtedy zrobić. Okej, za trzydzieści coinsów kupujemy pierwszy energy drink.
A dobra.
Mam też rangi, e, za pięć milionów pierwsza ranga jest, to jest bardzo dużo. Dobra, i to jest za pięćdziesiąt e, coinsów, to jeszcze tyle nie mamy, więc lecimy.
Bardzo.
Za e, pewnie e, diamenty kupujemy pety na sto procent.
No, a ja właśnie je zbieram teraz.
Na sto procent kupujemy pety, więc zobaczmy, e, ile możemy tutaj, e, za ile są pety w ogóle.
Także przydałoby mi się więcej.
Kto tu tak szybko już biega?
Wow!
Ja chodzę tak powoli, że to jest jakaś masakra. Jak ślimak na razie.
Ej, no ludzie! Nie zabierajcie!
dwa tysiące, pięć tysięcy i dwadzieścia tysięcy, okej.
Dwa tysiące?
dwa tysiące e, trzeba mieć e, diamentów.
Diamentów. A ja mam piętnaście.
Ja mam dziesięć. <laughs> Uwaga, robię to co Bella, woohoo!
Nie da się? <laughs>
Wow, ale to było epic. Tylko jak ja, zanim ja teraz wrócę tam, z powrotem do tego, to miną trzy lata.
Spoko, ja jestem, widzę, lepsza na razie od ciebie, ale co z tego, jak ty masz robuxy?
Ale ty, bo, bo ty masz już lepsze?
Nie.
A, no to jak jesteś lepsza?
Ale ogólnie te statystyki mam lepsze.
No i dobra, Bella, ja mam Robuxów prawie trzy tysiące, a ty pochwal się, ile masz.
No właśnie, ja mam nadal siedem, słuchajcie.
<laughs> Ona ma cały czas siedem Robuxów.
To jest jakaś masakra. Dobra, słuchajcie, zaraz sobie kupimy jakieś epickie rzeczy.
Co?
Zobaczymy, jak nam to będzie tutaj działało. Na pewno... O, jest wyścig, ale ja nie idę.
Po co, jak ja nie mam szans?
Nie ma szans nawet, ja nie idę nawet, bo się nie opłaca.
Właśnie nie zabieraj mi tego.
Dobra, e, ja miałem buty sobie kupić.
O, dobra.
Pięć końców mi brakuje.
Level drugi!
Pięć końców mi brakuje.
A ty który masz level?
E, nie wiem. Pierwszy. Jak ty masz drugi?
Aha.
Skąd?
A no tak, masz pierwszy. Nie wiem.
Skąd ty to zrobiłaś?
Nagle mi się zrobił.
Niemożliwe.
Ale fajne to.
No, co fajne.
Fajne, fajne to uczucie, że...
Ty już dobrze szybciej ode mnie biegasz w ogóle, nie wiem jakim cudem.
Ja wiem, jakim cudem, nie patrz do mnie.
Jakim cudem?
Nie zgapiaj.
Co ty, Bella, kłamiesz tam, oszukujesz?
Nie zgapiaj, Vito. O, dobra.
Dobra, słuchajcie, idziemy to sprzedać, kupimy sobie te lepsze buty. Dobra, idziemy do sklepu, pyk, okej.
Aha. Za ile buty?
Za pięćdziesiąt.
A, to na luzie.
Dobra, mamy szybsze buty troszkę. Okej, plus trzy teraz dają mi prędkości.
Tylko ciekawe, czy wszystkie po kolei trzeba kupować.
Spoko. E, mamy tutaj shop. Mamy e, game passy, mamy gemsy, które może... To jednak gemsy są, a nie diamenty, ale okej. E, dla mnie wyglądają trochę jak e, diamenty.
Aha.
E, dobra, mamy game passy.
Nieważne.
Infinite Steps, dwa razy gemy, dwa razy coinsy.
Shop.
Running Speed razy dwa, dwa razy X, dwa razy stepy.
Okej. Okej.
Hmm, co by to kupić? Co by było fajne? Fast step, co to znaczy?
Okay.
Nie wiem, co to jest fast step.
Szybki step.
E, unlock all courses, unlimited levels. Ok? I Infinity Pets.
Ja.
A co to znaczy un- unlock all courses?
No dobra.
Nie wiem, dobra. Kupmy sobie razy dwa stepy na pewno, to będzie fajne. Y, tutaj dużo rzeczy bardzo można kupić, jest, widzę mnóstwo takich rzeczy do kupienia. I możemy kupić sobie razy dwa coinsy w sumie.
A gdzie jest kupić, żeby więcej stepów robić?
Dobra, okej, drugi level. Wow, dostałem jakieś takie te fajne, nie wiem, dobra, sell.
Ranksy?
Y, nie, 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 żeby więcej stepów, y, energy drinki.
Nie. A, no tak.
Energy drinki kupujemy.
Okej, dobra. No to ja to zrobię.
Dobra, pyk, okej, drugi poziom już mamy. Idziemy tutaj też coś pokupować sobie.
Fajnie.
Dobra, bo mamy dziewięćdziesiąt jeden, y, teraz sto trzydzieści, okej.
Sell. Czego?
dwieście dziesięć, dobra.
O ty cwaniaczku jeden!
Okej, dobra, lecimy. Bardzo powoli na razie chodzimy, ale spoko, spoko, zaraz to ogarniemy. Będziemy tutaj, słuchajcie, tak szybcy, że ja nie wiem, chociaż dużo już wydałem.
Jak struś pędzi wiatr.
Chociaż już dużo tych robuxów wydałem, ale jakiegoś boosta takiego na piętnaście minut dobrze by było kupić, słuchajcie.
Mój diament. Shop?
Autosell, może dżemy? Takiego boosta na dżemy na piętnaście minut, albo na coinsy.
Nie. Myślę, że nie, Vito.
Bye.
Ej, a gdzie jest ten y, rejs?
Dobra. Wow, jak się coś kupuje za robuxy w ogóle, to się takie fajerwerki robią.
<clears throat> Gdzie jest ten rejs, Vito?
Epickie. Yy, no będzie dopiero jak, jak będzie.
Aha. No bo ja kliknęłam, że tak i nie ma go.
<laughs>
Niestety.
Kliknąłeś, żeby, żeby do race dołączyć?
Tak, a co?
No może było za mało ludzi.
Aha, dobra, okej.
Dobra, okej, trzeci rank.
Nikt się nie chciał ze mną ścigać.
Dobra, o, teraz jest race.
Trzeci level!
Teraz jest race.
Ty też masz trzeci level!
Też mam trzeci już.
Bo już kupiłeś za Robuxy, ty.
<laughs> Dobra, okej, słuchajcie, ale teraz już dosyć... O, jest wyścig.
Złoczyńco.
Jest wyścig. Dwa, jeden.
Go!
Go!
To jak my szybko biegniemy, Bella!
Go!
Ja nie wiem, kto będzie szybszy. Ej, jakim cudem ty jesteś szybsza?
Szybciej! Szybciej, Belka! Dajesz, dajesz!
Ej, jak ja mam więcej, to jest niemożliwe, że ona jest szybsza.
Juhu!
Woohoo!
Dalej, dalej!
Ej, on już dobiegł ktoś na meta, a my dopiero jesteśmy w połowie drogi.
Dalej!
Jakim cudem ty tak szybko biegniesz?
Dawaj!
Jak ty masz sto trzydzieści osiem, już więcej nie możesz biec, a ja mam dwieście dziesięć.
Dawaj! Zostaw mnie. Zostaw mnie, Vito!
Bella, co to oszukujesz coś?
Idź stąd, Vito. N, N, N. Dalej, dalej, Belka! Teraz ty! Iha!
Jak ty to robisz, że ty tak szybko biegniesz?
Dobra. No Vito, nie mogę ci zdradzić takich rzeczy.
Eee.
Już jest ktoś drugi!
Powiedz, co robisz.
O, tu, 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 tu.
Max Speed czternaście.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też mam Max Speed czternaście. A, bo to od poziomu zależy. Czyli to nie jest, e, słuchajcie, te stepy, to nic nie daje nam. Znaczy za to...
Ale mamy taki sam poziom, człowieku.
Tak, dlatego tak samo biegniemy. Okej, bo ja nie wiedziałem, co chodzi. Bella będzie lepsza ode mnie.
Ha, ha, ha.
Będzie trzecia chyba.
Ja chcę... E, ej!
Ej, wyścig się skończył. Nie zdążyliśmy dobiec.
Co?
<laughs>
Ja byłam trzecia jak coś. Byłabym.
Nie byłaś, Bella, bo nie było ciebie tam.
Ale byłabym.
Nie byłaś.
A ty nie.
Nie byłaś.
Byłabym i tak.
Dobra, okej, weźmy sobie e, większą pojemność.
Idę sobie tu.
Nie, może, może buty nowe.
O, ale fajowsko.
Okej, buty nowe sobie pokupimy.
Pyk.
Dobra, różowe, pomarańczowe.
Też sobie zaraz kupię, a co?
Wow, ile ja mogę tych butów kupić?
Muszę te drinki kupić, bo...
Dobra, różowe, nie różowe, żółte.
Bo, bo nie mam stepów tyle.
Niebieskie, dobra. Ja też te drinki jeszcze muszę kupić, dobra.
Pyk, okej.
Bardzo dużo coinsów mi teraz przybyło, bo słuchajcie, no jak widzieliście, mam te podwojone coinsy i tak dalej.
Aha!
Więc, oj, czwarty poziom, dobra, super.
To fajnie!
Ole mi teraz to się szybko napełnia.
To ekstra!
I piąty poziom już.
Ale to jest nie fair.
Wow!
Ale to jest nie fair.
Co to się dzieje? Jak nie fair?
Nie gram z tobą!
Szósty poziom! <laughs> Co tam, Bella, słychać?
Nie gram, bo ty masz robuxy.
Co tam słychać na czwartym poziomie?
No i dobra.
<laughs> No i dobra.
Ale sama sobie na to zapracowałam.
No a ja z kim?
Z robuxami.
<laughs> To się nie liczy, tak.
Liczy się.
Strawberry, banana cola, watermelon cola, dobra.
Wow! Tak to byś był nikim w tej grze.
Okej, mamy pojemność, <laughs> no na pewno. Siódmy poziom, woohoo! Dobra, idziemy zbierać e, dżemy, bo jakieś pety by się przydały. Tylko kupiłem sobie tego Game Passa mm, na piętnaście minut, żeby więcej dżemów mi przybywało, jak je będę zbierał.
No jasne.
Także muszę ich teraz szukać po prostu.
I jeszcze co? <laughs>
<laughs> Wszystko, Bella, sobie kupię tutaj, co się da.
Hmm.
Mam tyle robuxów do wydania, że mogę poszaleć.
dwadzieścia wy? A ja mam dziewięćdziesiąt pięć diamentów.
Mogę poszaleć. O, gras jakiś ten. Można iść na jakiś e, wyścig, taki świat inny.
Świat.
A, to jest parkour po prostu.
I co?
Taki, nie wiem, coś...
Ja nie będę się denerwować.
Ale to się nie denerwujesz przecież.
Więc nigdzie tam nie idę nawet.
O, i spadłem.
Oj, dobrze ci tak.
<laughs> Dobra, jedenasty poziom już.
Ho!
Ale na końcu jest jakaś skrzynka, więc dostaniemy jakieś epickie rzeczy.
O nie, o nie, o nie. Pewnie diamenty dostaniesz i wyrównasz ze mną.
Na pewno. Eee, a ile masz?
Dziewięć...
sto pięć diamentów?
To pięć.
Skąd?
Z kątowni, Vito!
No jak?
<laughs> Normalnie.
Niemożliwe, ja byłem w kątowni i nie było.
Nazbierałam.
Nie było w kątowni, kłamiesz.
No bo ty byłeś złej.
<laughs> Dobra, zobaczcie, jest skrzyneczka, uwaga.
<laughs>
Wow!
Co?
dwa tysiące gemsów dostałem!
Żartujesz sobie!
<laughs> Myślisz, piąty poziom wbici, możesz to wtedy zrobić też.
O nie.
Kupujemy pierwszego peta! Woohoo!
Tak to nie będzie grane.
Elegancko. Dobra, idziemy kupić pierwszego peta.
Sel.
O, idę na wyścig teraz!
Teraz to ja nie idę z tobą.
Teraz to ja idę. Kiedy ten wyścig?
Złoczyńco.
Bo ja chcę otworzyć peta, to nie będę teraz tutaj yy, grzebał.
O, dobra.
O nie, bo teraz wyścig, dobra.
Yy, to.
Vito, dawaj, który mamy poziom? czterdzieści cztery.
A sobie bądź tam. Ja nie idę nawet.
Ale ktoś tam poleciał jak strzała.
No i dobrze.
Nie ma, nie miałem z nim szans.
Ale mam mało końców.
Wow, tam jak polecieli. A to daje nam stepy czy expa?
O nie. Hmm. Ja nie wiem.
Yy, te, te takie żółte i niebie, niebieskie te kule.
Ja nie wiem, Vito.
Bella.
Nie powiem ci.
Ja też nie wiem.
Okej, i sel. No fajnie.
Ej, ciekawe jestem właśnie, co to daje.
No te energy drinki trzeba. Uuu, level piąty. O nie, czternasty.
Yeah! Który miałem trzeci!
Hmm.
Elegancko. Zobaczmy, co to daje.
Słabo.
To daje expa.
Słabo. I co?
I stepy chyba też.
Aha. A co mi potem?
Tak, expa i stepy chyba, czyli to warto zbierać jest. Czyli exp w ogólnie yy, w shopie b, trzeba by było kupić Game Passa na expa.
No dobra. Ogólnie. O ja cię.
Bo ja tego nie wiedziałem, zobaczcie.
I co teraz, Vito?
Exp razy dwa. Stać mnie jeszcze? Już tylko dwieście robuxów mi zostało, załadowałem tyle robuxów.
Dobrze ci ta.
Oh my god, teraz to będzie mega szybko to szło.
Zostaw!
Dobra, mamy, słuchajcie, yy, pierwszego peta możemy kupić, więc kupujmy.
Gościu.
Zobaczmy, jaki epicki pecik mi wypadnie, uwaga! <laughs> Co to jest, kaczka, czy co to jest? Bella, on podobny do ciebie. Co to jest?
<laughs> Taki wawski.
Co to jest za, za zwierz?
Jakiś ptak?
Czekajcie, musimy to zobaczyć. Kaczka, no dobrze powiedziałem. No to Bella wygląda jak ty prawie.
No dzięki!
Ta kaczka. <laughs> Super, dobra, okej, idziemy tu sprzedać.
<laughs> Jestem kotem.
Pyk, co ona mi daje w ogóle? <laughs> Tak, ty jesteś kotem.
Co?
E, kaczka razy dwa i razy dwa. No spoko, w sumie, pety się opłaca.
Ej!
E, dobra.
Ale który trzeba mieć level do tego grasu?
E, piąty.
A, to spoko. A gdzie go znajdę?
No jest, on jest przy głównym tym.
Peta. Dobra. Okej.
Przy głównym tym, dobra.
Sell.
Już tutaj kupiłem bardzo dużo e, tych energetyków, teraz buty. Jeszcze by się przydały jakieś lepsze, dobra, pomarańczowe, fioletowe, okej.
Hmm. A, tu jesteś.
I te pięć milionów wtedy jak zrobimy, tylko że to jest pewnie taki, jak to się zawsze nazywało?
O co ci chodzi?
E, tą co rangę się wbija, to to jest taki, że usuwa nam później wszystko na pewno.
No, rebirty!
Rebirty, o, to jest taki rebirth właśnie.
Ty słabiaku.
Ja zapomniałem o tym, ale to są na pewno takie rebirty, słuchajcie. Patrzcie, jak teraz szybko ja tutaj biegam w ogóle.
Uhu!
Wow, ile w ogóle tych gemów się zbiera.
Level siódmy!
Wow, level dwudziesty.
Hmm, fajnie.
Uhu!
<laughs> Uhu.
Opłacało się tu przyjść.
Opłacało się ogólnie wydać robuxy.
Mhm. A ja nie będę wydawać.
<laughs> Super, słuchajcie, mi to idzie teraz.
Ha, ha, ha.
Który ja tutaj jestem? O, już tak się z-, nawet łapię gdzieś tu w tym rankingu.
Uhu. Uhu!
Jeszcze troszeczkę muszę popracować.
Ekstra.
trzydziesty poziom na kolejną wyspę jakąś, epicko. Dobra, będziemy to sprawdzać. Bella, gdzie ty w ogóle jesteś?
Widziałam to.
Where are you?
No ja na tym grasie.
Tak?
No.
To idę do ciebie tam.
Działam. Nie, bo ty jednym skokiem mnie prześcigniesz.
No ale chcę zobaczyć, jak szybko biegasz.
O.
Nie, na wyścigu się spotkamy, okej?
Okej.
Bella, na kolejnym wyścigu się musimy spotkać.
Jest! Czekaj, Vito, bo ja muszę dostać swoje dwa ty... Ile dostałam?
O, dawaj na wyścig!
Czemu tak mało dostałam?
No bo ja miałem razy dwa. Dawaj na wyścig.
Aha. Okej.
A ty sprzedajesz chociaż czasami te swoje y, bieganie?
Co? Normalnie.
O, dawaj.
Ej, z wyścigu wyszłam!
Wyścig. Wy... Jakim cudem?
Bo dam sel.
Aha. Ja biegnę, Bella.
O.
Chciałem cię zobaczyć, chciałem ci pokazać moją kaczkę.
Ta, chyba swoje plecy, bo byś mnie wyprzedził.
O, nie będę trzeci nawet. Nie jestem trzeci nawet.
No i bardzo ci tak dobrze.
Ej, tu dużo dżemów też jest.
Teraz to ty chcesz się prześcigać, nie?
Pyk. I nie wiem, który byłem.
Cwaniaczku jeden.
Czwarty chyba, albo któryś, albo dziesiąty.
Za dwa tysiące dopiero pet jest?
Bez sensu. Tak, dwa tysiące.
Ojo.
O ja.
To to się naprawdę opłaca mieć te dwa razy.
No, dwa razy jest spoko.
Jak ja mam sześćset siedemdziesiąt pięć.
Ale tu, Bella, popatrz, jak tu wyskakujesz z takich tych, to są po pięćdziesiąt dżemów można dostać.
Ej, dobra, to idę tam.
Tu można skakać na takich trampolinach.
Czekaj chwilę. Dobra, idę tam. Czekaj, szukam. Ale ja tu stepy widzę, a tu są pięćdziesiąt.
Dobra, dwudziesty ósmy.
Level ósmy.
Uuu!
To już mi się podoba.
Nie, nie zebrałem tego.
Okej.
Gdzie ty jesteś?
Tu mnie znowu cofnęło.
Ja ciebie nie widzę w ogóle.
Ja sobie biegam i zbieram, no co?
Tak?
A co? A co mam robić, Vito?
To bardzo długo biegasz.
No, a ja szukam te pięćdziesiąt diamentów. Okej, znalazłam.
No tu jest takie coś.
Kto mnie cofnął?
Są takie kule z pięćdziesięcioma diamentami.
Widziałam właśnie.
Sama siebie cofnęłaś chyba.
Nie, bo się skończył wyścig i mnie cofnęło, a ja wcale na nim nie byłam.
Tak. A, okej. Okay.
Bez sensu!
Nie no, byłaś chwilę.
Nie było mnie.
Ale nawet... Na... O, piętnasty jest Sea Level, Sea Course jeszcze.
Co?
Czyli jakiś oceaniczny taki.
A widzę, właśnie przeszłam koło tego.
Dobra, ja tu idę. Ale to trzeba mieć piętnasty poziom tutaj.
Hop, hop, hop. I co ta belka zyskała?
Co teraz wielka zyska?
Nic?
O nie, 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 spadłem.
Aha.
Dobra, jak to przejść?
O, są pięćdziesiąt tych. Dobra.
Jak to przejść? Halo?
Idę, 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 idę. I zyskam to.
Pyk.
I uwaga! Jest!
Pyk.
Mam pięćdziesiąt!
Masz? No to epicko.
Diamantito. Ale fajnie. Jeszcze kolejne poproszę.
Epicko. Ej, nie było już dawno takiego, takiego fajnego symulatora właśnie prędkości.
Woo!
Bo były jakieś, ale takie słabe, a ten jest naprawdę fajnie zrobiony.
I co?
trzydziesty poziom, ale ja wskoczyłem tu.
Wow!
Jest! Udało mi się. O, tu jest skrzynia, zobaczmy.
Bez sensu. Ile?
Wow, trzydzieści tysięcy dżemów!
No to ja powinnam mieć piętnaście, a na pewno tyle nie będę miała.
No nie wiem właśnie.
No.
Dobra, idę, słuchajcie, sprawdzić, e, znaczy idę kupić kolejnego peta, jakiegoś lepszego teraz, zobaczcie.
Uhu.
Lecimy tutaj, jaki to jest pet? Za pięć tysięcy i za dwadzieścia, lecimy tego z-, wow, jakieś takie kolce ma to jajko.
To. Ej, co to będzie? Chleb? <laughs>
<laughs> Taki tost bardziej.
Ej, to niespotykane te pety są.
<laughs> Ej, te pety są epickie, zobaczcie, takiego tosta to ja nie widziałem nigdy.
Ja nie mogę.
Dobra, mogę jeszcze jednego? Nie, stać mnie już takiego.
Dobrze ci tak?
Mogę, dobra, czerwone jajko otworzę, zobaczmy.
Dobra, sel. Okej. Sel znowu.
E, dobra.
To jest dobrze. Kolejny sel.
I co to było? Ej, bo ja się na czymś innym skupiłem, nie widziałem, jakiego peta zdobyłem.
Nie wiem.
Ej, par papugę, parot. Dobra, super.
E, aha, myślałam, że to indyk, ale nie.
E, dobra, słuchajcie, coś mi tutaj pisze, że mam maksymalny level, czyli maksymalny jest trzydziesty. Więcej nie można mieć i teraz trzeba zrobić, znaczy można mieć więcej, ale trzeba pójść do sklepu i upgrade'ować rangę na e, rookie, ale na rookie trzeba mieć pięć milionów, to ja już mam.
Aha. Jest. No na pewno.
Dobra, resetuję w takim razie.
O, na białe buty już mnie nie stać.
Okej. sześćdziesiąt milionów teraz na kolejne.
A to?
Ja i znowu biegam jak słabiak.
Ha, ty słabiaku!
Bez sensu.
Chodź się zmierzyć, Vito.
<laughs> Nie, teraz się nie zmierzę z tobą.
No cześć! Co tam, ślimaczku?
Ej, no ja coś zdobędę w ogóle?
Level dziewiąty.
Ja i znowu od początku?
Czyli to takie rebirty są.
Serio?
Też.
No masakra. Ale dobrze, że chyba zostają, <laughs> nie idę na wyścig teraz.
To nieźle. Tak! Idę!
Dobrze, że zostają te wszystkie Game Passy, które kupiłem, to to jest spoko akurat. E, bo wiecie, bo i tak sobie zbieram dosyć dużo tych coinsów.
Aha, dobra. Uuu, wyścig.
Dobra, idę do shopu szybko coś tutaj e, podładować sobie.
Tu się belka ustawi.
Czekaj.
N, N, nie mam szans. N, N, N.
Pyk, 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 buciki, pyk, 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 dobra.
Lecę, pierwszy, drugi już jest. Trzeci też już jest. <clears throat> A czy ja mogę dalej brać udział w wyścigu?
A ty która będziesz?
Nie mam pojęcia.
dwudziesta ósma?
Któraś tam będę pewnie.
Ja muszę szybko expa tutaj wbić jakoś.
Nie dam rady odsunąć kamery, zobaczyć, czy ktoś jest za mną właśnie. Skaczę!
Eee, dawaj Vito. O, dobra, druga ranga.
Poczekajcie, bo może coś dostanę.
Muszę szyb-, więcej, e, tutaj szybciej expa wbijać.
Koniec! Nie wiem, która byłam.
O, jest czwarta, już dobra. Bo jak ma się taką słabą rangę, rangę, to się tak powoli chodzi, że to jest masakra.
A już lepiej chodzisz?
No już teraz lepiej, bo już wbiłem sobie szósty poziom.
Aha, to super, nie?
Już siódmy, dobra.
Ale mam dziesiąty, <clears throat> także niedługo pójdę do tego.
Ty dopiero masz dziesiąty, ja od nowa wbijam, już zaraz ja będę miał dziesiąty kolejny.
Przestań się śmiać!
<laughs> Nieźle, nieźle, Bella.
No ja nie wydawałam Robuxów.
Ja mam takie, takie boosty tutaj, że po prostu mi to tyle daje kasy.
Tak? A może ja będę hodować swoje te siedem Robuxów i kiedyś urośnie z tego dużo?
Tak. Osiem.
Nie. <laughs> siedem tysięcy!
<laughs> Kiedyś urośnie osiem. O, na pewno.
I się zdziwisz, Wito.
No to bym się zdziwił, jakby było siedem tysięcy robuxów.
Tak? Jedenasty level już mam.
Ty tylko doładowujesz, jak ty grasz w jakieś gierki, cwaniaczku.
Nieprawda, bo nieraz było, że na twoje gry doładowywałam i tego już nie pamiętasz.
Ciekawe, czy to jest jedyny pet, jedyne pety, które można kupić. Czy są jeszcze gdzieś tutaj na mapce?
Nie powiem ci.
<laughs> <laughs> A widziałaś jakieś?
Tak.
Naprawdę?
No tak.
Gdzie?
Nie powiem ci.
No powiedz.
Nie.
Nie, ty coś kłamiesz.
<laughs>
Ty coś tu mi ściemniasz.
Nie możesz być lepszy ode mnie.
Dobra, i hopa.
Gdzie mogę jeszcze iść tutaj coś zyskać?
Ole, ja tutaj skaczę epicko wysoko i daleko.
Poproszę piętnasty.
Woohoo!
<laughs> Proszę piętnasty poziom.
siedemnasty poziom już. Aha, bo ty chciałabyś też zdobyć.
Dajcie mi.
Znaczy pójść na ten kolejny wyścig.
Tak. Tak bardzo, bo ja chcę peta.
Ej, tutaj coś jest w ogóle jeszcze takiego fioletowego.
Tylko jak dostanę peta jak ty masz, to się zdenerwuję.
pięćdziesiąty poziom. Jest, nie, fioletowy jest jakiś kurs.
Już masz? Co mnie straszysz?
Pyk, pyk, dobra.
To nieźle.
Ej, tu fajnie, jak są takie od ściany się odbijasz.
pięćdziesiąty poziom.
Widzia-, skakałeś po tym?
No tak, tak, a jak te poprzednie gierki, to nie ciężko było się odbijać, a to normalnie.
To jest epic. Piu, piu. <laughs> Ciężko, a to jest epickie.
Okej, sell.
Fajnie to działa.
No i to mi się podoba. Idźmy dalej.
Ej, wpakowałeś się, popatrz!
Co?
O nie, było tak, że skakałem w jedną i w drugą cały czas.
A wiem, wiem o co ci chodzi.
Nie, nie wiesz.
Please, piętnasty poziom, dopiero mam dwunasty.
Okej, dobra, a ja który mam?
Niedobrze.
dwudziesty dopiero.
Uhu! I kółeczko robimy.
Okej, dwudziesty pierwszy. Ja muszę pięćdziesiąty zrobić i pójść na ten fioletowy, to by było epickie.
Ale fajnie. Ja nie mogę.
I jak trzydziesty, to chyba tam też się coś odblokowuje.
Ja pięćdziesiątego dzisiaj na pewno nie wbiję.
Ja wbiję pięćdziesiąty na pewno dzisiaj.
Nie dam rady, bo to za dużo dla mnie.
I pyk, i pyk, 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 zbieramy.
Jak ja się męczę tutaj. A, widzę jakiś fioletowy. Faktycznie jestem koło niego.
Jest, jest.
Zaraz idę.
I to chyba jest jedyny jeszcze świat, tak mi się wydaje. Ale ciekawe, gdzie są jeszcze jakieś pety inne do kupienia.
Hmm.
Ciekawe, czy są w ogóle.
Uhu. Pyk, dobra.
Dobra, jeszcze jednego za dwadzieścia tysięcy mogę sobie kupić w sumie. Bo już mam.
Ej, przecież mogę iść do szopa. Dlaczego nie chodzę?
No właśnie, bo ty w ogóle nie selujesz. Nie, selujesz.
Celuję! Proszę mi się tu nie tego.
Dobra, okej, kupujemy yy, za dwadzieścia tysięcy jajko kolejne. Uwaga!
Buty?
Kulczaste.
Buty za ile?
Uuu!
Co?
Naukowiec! <laughs> Fajne to. A ty jeszcze ma...
<laughs> Nie mam, proszę się nie śmiać.
A ty jeszcze na żadnego nie uzbierałaś. O, jak mi przykro.
No, widzisz, jaki ty jesteś?
Dobra, equip. O, naukowiec fajny jest, dobra.
Ale mam buty. O, ale teraz chodzę fajnie!
Gdzie?
Ej, teraz to mi się podoba.
Tak szybko. O, idziemy na wyścig teraz.
Mm.
Dawaj, zmierzymy się.
Teraz? Z tobą mam iść na wyścig?
Cwaniaczku, dawaj się zmierzymy.
No dobra. Okej, to już idę.
Dawaj, dawaj.
Ty, no teraz tak szybko chodzę, że wiesz co?
Wow, dobra. Uwaga, o tutaj, tutaj trzeba się ustawić.
Idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Jeden, go!
A idź ty, Vito.
Ej, wyprzedził mnie ktoś!
Dobrze ci tak.
Mm, bez sensu.
Aha, aha. Już jest pierwszy.
Będę drugi chociaż? Please.
Fajnie, nie?
Ja chcę być drugi.
Ja która będę?
<laughs>
O, tu się nie odrodziło, bo wy wszyscy pozabieraliście.
Będziesz trzecia może, dawaj. Ja drugi, ja drugi.
Nie będę trzecia, bo gościu mnie wyprzedza.
Tak?
Jakim to cudem, to ja nie wiem, jak on to zrobił.
No ma większy poziom chyba.
Zoba, czwarta byłam.
No ma większy poziom. Ajajaj.
Hmm.
Ale może kolejnym razem ci się uda.
No tak, jak nie wejdziesz na rejs, to tak.
<laughs> No dobra, to nie będę wchodził.
Nie no, wejdź, żeby było widać, że to ja.
N.
Dobra, sell, okej.
O, to jest dla ciebie gierka, Bella.
No, sam raz.
N robi ci ty i tyle.
Ale ja to mówię, ty nie.
No dobra, dobra.
Ty nie możesz.
Dobra, kupujemy buty kolejne, bo mamy sto tysięcy, więc tutaj warto byłoby więcej robić tych stepów.
To kupuj. Okej. Pyk.
Troszeczkę.
Zbierajmy.
Dobra.
pięćdziesiąt diamentów.
Pyk. O, to już full, dobra.
Jak fajo.
Okej, i teraz jak mi się napełnia to? Za, teraz za szybko mi się napełnia.
Ale już też jak się chodzi cię- szybko, to jest ciężko trochę.
Ciężko się tutaj poruszać.
Już się nie odbijam od tych ścian. Mam piętnasty, mam piętnasty! Dobra.
To możesz na ten e, niebieski pójść.
Na niebieski, dobra, szukam go.
Ja muszę pięćdziesiąty wbić, żeby być na fioletowym.
Szukam niebieskiego.
Pyk, dobra.
Ale go nie mogę znaleźć. O, jest, dobra, mam go.
Ej, czekajcie, w powietrzu jak skaczemy, to też się nabijają nam stepy?
Też. Też, bo patrzyłam.
Aha, no to spoko.
Hop, okej, idę. Tak.
Pyk i pyk. Kolejne jajko w sumie mogę kupić, bo jak nie ma innych tutaj.
Teleportuj mnie. I co mam tu robić?
Ej, chociaż nie, bo tu jest wyspa jakaś na trzydziesty poziom, to ja tam pójdę.
Nic nie widzę tu.
Tam będą lepsze może jakieś pety.
Ej, dlaczego mnie nie tele?
Dobra, jest trzydziesty poziom. I co, Bella, przeszłaś to?
Aha.
Dobra, Sand Castle, idziemy.
Nie, bo nie widzę. Idę tu.
Wow!
Ej, ładne.
Fajnie. O, jak tu mało ludzi w ogóle jest, super. Nikt mi nie będzie przeszkadzał.
Dawaj, Belka.
<laughs> Ej, fajne, piaskowa wyspa taka.
<laughs> Okej, dam radę.
Dobra, i czy to tu są... Ej, trail shop jest.
No.
Czyli można trailer sobie kupić.
Ale ja mam.
Za dżemy, okej. A czy są pety tutaj jakieś inne, please?
Wow! Nie przy... Nie!
Dlaczego tu nie ma petów? Co, nie przeszłaś?
Zdenerwowałam się teraz. Za mocno skoczyłam.
Dlaczego tu nie ma petów do kupienia? Myślałem, że będą.
No widocznie tylko są tamte.
Hmm.
Dobra, tu jest.
Bez sensu.
Hop, zrobiony.
Jest tylko trail... O, tu jest chest, dobra.
Okej.
Chest i jest tylko trail shop. Dobra, kupię sobie tego traila. On mi daje też prędkość większą, okej.
Do góry. <gasps> Nie!
Czerwony.
Ale panika!
Ej, różowy trail Bella można mieć.
O, dobra, ale kiedyś może będę miała.
Ale za sto trzydzieści tysięcy gemów.
A nie, no to spoko.
<laughs> Nigdy w życiu.
To nigdy w życiu. Ale czy mi się to uda?
Ale teraz szybciej.
Nie!
A ja mam czerwony teraz. Ale epicko wygląda to.
Jest! Ale gdzie teraz? Ostatni skok!
Dawaj, Bella.
Trzymaj kciuki!
Trzymam kciuki. Wszyscy trzymamy, dawaj.
Jest! Dzięki!
Udało się?
Dostałam dużo diamentów i kasy.
No to epicko.
Ale jestem fajna.
Masz już... O, już masz na peta pierwszego.
Mam na peta, mam na peta.
Dawaj, otwieraj, ja chcę zobaczyć, jakiego trafisz.
Dobra, idę.
Muszę to zobaczyć. Wow, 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 wow.
Idę. Okej. No okej.
Dawaj.
Okay. Otwieram jeden.
Ja też otwieram jeden.
Nie patrz!
Nie patrzę.
Nie patrz. Ja!
Króliczek! A ja żabę!
Fikuś! Jaki piękny fikuś.
Bella króliczka ma. Pokaż, Bella.
Czekaj!
Jak się prezentuje.
Bo nie wiem, jak mam to zrobić.
Tam teraz masz łapkę.
A tu są pety. Ale nie chcę tego, muszę stąd wyjść.
No to musisz się odsunąć.
Okej.
O, ja idę na wyścig, ja idę na wyścig.
Idę, idę spokojnie.
Ja idę na wyścig.
Equip. Dobra.
Ty też idziesz?
Tak.
Pokaż peta. Stój, stój, stój.
Zobaczcie na mojego peta.
Patrzcie, jaki królik śmieszny.
Je marchewkę.
Ej, za mało ludzi było, żeby rejs wystartować.
Jak to? Dlaczego wy nie chcecie się ze mną mierzyć?
Jak to? Dlaczego tak się dzieje? A ze mną dlaczego nie?
Wy słabiaki jedne.
<laughs> No na pewno, Bella.
<laughs>
Dobra, kupujemy sobie kolejne buty. Zobaczcie, ile tych butów tutaj jest.
O, właśnie.
Ja mam dwanaście, ja kupię buy all, mogę?
Nie.
Wow!
Żartujesz?
Kupiłem i mam teraz nie wiem, które założone.
No właśnie, powinnam kupić sobie coś. O, level szesnasty.
Oh my god, które mam buty?
<clears throat> Jak fajnie. O, końsy.
Nie wiem, ale bardzo dużo mi daje to chyba wszystko.
Kolejne końsy.
Dobra, idziemy zbierać dalej. Tutaj pyk, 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 pyk.
<clears throat> Ja muszę posprzedawać.
Tych dżemów dużo też by się przydało jeszcze więcej. Dobra.
Ale już w sumie jak mam jednego peta, to...
Już full? What? Dobra. Tu kupiłem też buy all.
To mi wystarczy. Bajol.
Jest.
Idę do szopa.
I sellujemy. Dobra.
Cześć, Vito.
Jak szybko to się teraz napełni u mnie?
<clears throat>
Jak ja po sto tysięcy napełniam.
Pyk. Aha, no to fajnie.
Oh my god, ja mi zaraz będę miał znowu full.
Okej, kupuję.
Muszę pięćdziesiąty poziom wbić i wejść do tego jeszcze jednego innego świata.
Nie stać mnie już.
On jest spoczko.
To wszystko takie drogie jest.
Dobra, okej, jeszcze to musimy kupić.
Że szok. O, jeszcze to kupię.
Buy all. Yes.
Już nie stać mnie na różowe buty.
Dobra.
Ale dobra, coś tam już mam.
Nie masz na różowe buty?
Ty masz traila czerwonego?
Ja mam traila czerwonego, tak.
Ale fajny.
Epicko, w ogóle jestem tutaj, nie wiem na którym miejscu.
Co?
Raz. Na piątym, o jacie.
Nie jesteś na... <laughs> Jak liczył?
Na piątym dopiero? Dlaczego tak?
Przestańcie mi zabierać!
Ja chcę być na pierwszym.
Nie będziesz na pierwszym.
Muszę być.
Nigdy w życiu.
Znaczy dzisiaj nie będę, ale kiedyś będę, zobaczycie, jeszcze nagram. Jeżeli chcecie z tego jeszcze jeden odcineczek, jak ja będę na pierwszym miejscu yy, w rankingu, to dajcie znać w komentarzach i zostawcie łapeczkę do góry. Yy, to na pewno taki odcineczek nagramy. Dobra, pięćdziesiąty poziom, jest! Udało się wbić.
Mm. Aha. I masz dostęp.
Dobra, yy, Purple Course. Dobra, gdzie to, gdzie to było teraz?
No właśnie. Nigdzie, Vito.
Ej, się zgubiłem w tym mieście wielkim.
Ha, ha, ha. Na mnie to zawsze gadasz, że ja się gubię.
Nie, nie zgubiłem się. Żartowałem.
Widzisz?
Wchodzimy, zobaczmy, co tu się dzieje.
A ja siedemnasty.
Okej, tutaj parkour po prostu trzeba zrobić. Ła! <laughs> Ja za szybko biegam, nie mogę, nie dam rady.
Ej, a te? A piramidy za ile były?
Dobra. Nie piramidy, tylko piasek.
Piasek.
E, to jest trzydziesty poziom chyba.
A nie, no to... No na pewno, myślę.
No na pewno. Dobra, jest skrzynka.
Myślę, że na pewno.
Wow, ile? sto trzydzieści, a ile mówiłem, że różowy jest za ile?
Nie słuchałam cię.
<laughs> To dzięki, nie? Muszę pójść zobaczyć, po ile jest trailer różowy. Dawajcie wyścig, bo ja jestem już gotowy.
Dawajcie, bo ja też kliknę.
Znowu jest za mało graczy.
Ej, no, czemu jesteście tacy?
Serio? Co za słabiaczki.
No, oni nie chcą przegrywać, widzisz.
<laughs> No chyba, dobra, okej, wchodzimy na traila. sto trzydzieści, kupujemy różowego. A, Bella mi będzie zazdrościła. Patrz, jaki ładny, różowiutki.
Nie będę patrzeć, nie będę patrzeć.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy naprawdę dosyć dobrzy w tej grze już. E, zobaczcie, no mamy...
Jesteśmy raz, dwa, trzy, czwarte już miejsce, okej? Ile, ile mi brakuje do trzeciego, żebym był na podium?
To coraz bliżej. Dużo.
Co tutaj? Y, a, levele tutaj chyba grają rolę. sześćdziesiąty poziom muszę mieć.
Hmm?
Jak będę miał sześćdziesiąty, to wtedy y, będę na trzecim miejscu, czyli będę na podium. Ale ciężko będzie wbić.
Jak ktoś lepszy nie wejdzie do gry.
I ju, no, chyba, że tak też. Albo jakby ktoś wyszedł, to by było najlepiej.
No właśnie. A to tak, no.
<laughs>
Dziewiętnasty poziom! I to mi się podoba.
Uhu, Bella, super. dziewiętnasty poziom jest epicki.
Myślę, że większego już nie wbiję w dzisiejszym odcinku, bo już się męczę.
No, raczej ciężko będzie. Ja pięćdziesiąty piąty, a może i bym wbił, słuchajcie, e, ten sześćdziesiąty. Chociaż ciężko to idzie trochę.
No weź zostaw ten sześćdziesiąty.
<laughs> Nie no, ciężko to idzie, słuchajcie, ale i tak mamy bardzo du- dużo różnych rzeczy. Mamy różowego traila, którego kupiliśmy. Mamy mnóstwo e, coinsów, mamy mnóstwo tutaj stepów możemy robić. W ogóle ja sobie kupię jeszcze jakieś buty nowe.
Ej, no nie kupuj tak dużo rzeczy.
Zobaczmy, jakie są. Bajol.
Hm.
Ja w ogóle ciekawe, jaki ja maksymalny poziom mogę mieć, to nie wiem.
O, dwudziesty jednak zrobiłam, ty!
O proszę bardzo. Teraz szybciej już idzie.
Patrz, jakim to cudem. No.
O, ja, ja zrobię sześćdziesiąty na luzie. Patrz, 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 patrz.
Ej, ale mi się coś wydaje od skakania szybciej jakby.
pięćdziesiąty siódmy.
Ja nie wiem, o co tu chodzi.
Już, już pięćdziesiąty ósmy. Uwaga. Będzie podium.
N, dawaj, belka.
pięćdziesiąty dziewiąty.
Nie będzie żadnego podium.
Please. Tylko nikt, żeby nie wszedł do gry.
No ale on też wzrósł, także wiesz.
Eee, I sześćdziesiąty.
I co?
Jest i mam max.
I co?
Jestem trzeci!
O nie!
Woohoo! Epicko, dobra, czyli teraz słuchajcie, znowu musimy kupić e, sobie, wiecie co, ran, rankę, ran, rankę, rankę? <laughs> Rangę, rangę kolejną.
Rękę?
I e, no to kupujemy, słuchajcie, boomer e, za sześćdziesiąt milionów, nie stać mnie jeszcze na to.
Czy taki rebit?
Muszę sześćdziesiąt milionów, muszę rebirta zrobić.
Będzie.
E, jak to zrobimy, słuchajcie, no to skończymy ten odcineczek.
Aha, dobrze, dobrze.
Celowałem, ile mam?
Please, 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 ile mam?
Jest, dobra, bilion mam. Więc możemy kupić sobie za sześćdziesiąt.
O.
Okej, dobra, później złota ranga jest. No nic, i teraz znowu od początku trzeba tutaj nabijać. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście kolejny odcinek z tej gierki. Subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop kropka p l. No i słuchajcie, my wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!